Mogłabym udawać, że tak wygląda mój poranek, ale w rzeczywistości tak nie wygląda. Rolety w naszej sypialni automatycznie podnoszą się o godzinie ósmej i to jest godzina, o której po prostu wstaję. I po wstaniu sięgam po telefon i sprawdzam, co słychać w social media, co się ostatnio wydarzyło. Od razu pieski też przybiegają, więc to jest czas na mizianie i zaraz potem ścielę łóżko, a także poranna pielęgnacja, myję zęby, myję twarz, nakładam sera oraz krem i krem z filtrem. Czas wybrać stylizację. Dziś postawiłam na skórzane spodnie, a także taki tiulowy topik. Jak stylizacja, to oczywiście też nie może zabraknąć um, biżuterii. Brałam delikatny naszyjnik z serduszkiem i pasujące do tego kolczyki. W międzyczasie jeszcze więcej miziania piesków, następnie szczotkuję włosy, wybieram, które perfumy dziś nałożę i spsikuję się nim, a następnie zabieram pieski na spacer. Tokio chodzi bez smyczy, bo on umie komendę przywołania, a także chodzi tylko przy nodze. Mochi niestety musi na smyczy być. Następnie wracam do domu i maluję się, nakładam taki dość lekki makijaż yy, i tak prezentuje się on po prostu już.
Jeśli chodzi o śniadanie, to nie zawsze z rana mam czas, żeby y, robić nie wiadomo jak y, wykwintne śniadanie i w takie dni właśnie przychodzi mi z pomocą taki gadżecik, y, który kolorystycznie y, tutaj pasuje do mojej stylizacji. To poręczny, przenośny mikser BlendyGo. Jak widzicie, on jest bardzo malutki, jest przenośny, więc tak naprawdę możecie zabrać go ze sobą, a dodatkowo do niego jest końcówka do picia, więc tak naprawdę odkręcacie i po przygotowaniu sobie jakiegoś na przykład koktajlu czy smoothie możecie tutaj przykręcić końcówkę do picia i po prostu pić bezpośrednio z blendera. Ja dziś będę robić sobie białkowego shake'a z takiej saszetki. Te saszetki również możecie kupić na e, stronie producenta. I przygotowanie jest e, śmiesznie proste, bo po prostu wystarczy wsypać całość saszetki i zalać około szklanką mleka. I jedyne, co w takiej sytuacji robimy, to po prostu go tu włączamy. Jedno ładowanie starcza na około dwadzieścia pięć użyć. Ja używam tego shakera już od jakiegoś czasu, a teraz przyszedł do mnie w nowej wersji kolorystycznej, właśnie w takiej kolorze metalicznej, w kolorze rose gold. Jest to edycja limitowana, więc jeśli też chcecie mieć w takim metalicznym kolorze, to śpieszcie się z zamówieniami. Radzi sobie nawet z kostkami lodu, więc śmiało możecie używać to nawet latem, dodając do tego kostki lodu i tworzyć takie zmrożone napoje. Brałam często ten blender właśnie jak idę na przykład na siłownię, bo bardzo właśnie podoba mi się ta opcja, żeby od razu po prostu po siłowni wypić sobie prosto z tego blendera nasz koktajl białkowy na przykład. Nie trwa promocja, więc na kod rabatowy glow dwadzieścia pięć macie aż dwadzieścia pięć procent zniżki, więc Świetna okazja, żeby kupić właśnie sobie taki przenośny blender, bo naprawdę Wam się przyda. Jest się też bardzo prosto, bo wystarczy nalać do tego trochę wody, trochę płynu, zakręcić i włączyć, więc tak naprawdę nic tutaj ręcznie myć nie trzeba.
Praktycznie zawsze, kiedy robię Q and A na Instagramie, to pytacie się mnie o jakieś takie porady odnośnie udanego związku. Ja z, jestem w związku z Szymonem już prawie od pięciu lat. Coś, co nam pomaga przełamać jakąś taką rutynę, bo wiadomo, rutyna z czasem zawsze się pojawia. Coś, co nam to po prostu przełamuje, to robienie takich niespodzianek dla siebie. I dzisiaj właśnie bez okazji e, robię Szymonowi niespodziankę. E, jadę na rynek do cukierni, e, bo tam mają fajne wypieki e, i właśnie tak bez okazji kupię mu e, jakieś takie wielkie, fajne ciacho. Z tego też powodu śniadanie było właśnie na szybko, bo chcę zdążyć na otwarcie, żeby był jeszcze duży wybór. Wracam z udanym łupem. Oni mieli też poziomianki, natomiast dzisiaj ich nie było. Natomiast wzięłam Szymonowi malinianki i na cieście drożdżowym, i na cieście francuskim, więc mam nadzieję, że mu się spodoba. Z bitą śmietaną, więc właśnie takie fajne jakieś małe gesty, niespodzianki bez okazji totalnie mogą naprawdę pomóc związku. Kolejny spacerek z pieskami, fajnie ciepło się zrobiło, więc można wyjść znów bez kurtki. W ogóle skończyłam trzeci sezon Riverdale. Pierwsze dwa sezony mnie totalnie wciągnęły i obejrzałam je tak naprawdę w ciągu dwóch dni. Tak ten trzeci, no nie będę ukrywać, że ja już się męczyłam, scenariusz dla mnie już był słaby, a słyszałam, że jeszcze ten trzeci sezon ponoć trzyma poziom.
On już mi zabrał mój blender i sam robi sobie odżywki białkowe. A ty robisz zwykły, ze zwykłym białkiem, nie? Smaczne?
Świetne, z maślanką.
O, do, Szymon dodaje białko do maślanki. Mi to białko nasze nie smakuje.
Nawet bardzo dobrze się wymieszało, ale dużo lepiej.
A to jest wa- waniliowe białko? Dużo lepiej się wymieszało niż jak ty mieszasz.
No.
Na szarfy akrobatyczne. W ogóle już ciemno się zrobiło. Po pół roku temu właśnie przestałam chodzić ze względu na moją operację liftu brwi um, i teraz właśnie wróciłam i od kilku tygodni znów chodzę. Szukałam trochę grupy na razie, do której mogłabym, która pasowałaby mi poziomem, bo nie chciałam zaczynać znów od nowa. Gdzieś tam poziom drugi był trochę za wysoki dla mnie, ale teraz fajnie udało mi się znaleźć grupę, która poziomem pasuje i niestety kończę i zaczynam szarfy, kiedy jest już ciemno. Więc zimą to w ogóle już będzie masakra. Natomiast teraz jest przynajmniej ciepło, że lekka kurteczka, więc, więc idę na szarfy. Coś tam ponagrywam, to pokażę.
Mam już makijaż i zaraz będę się kąpać. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli lubicie takie luźniejsze vlogi, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, nie przegapić kolejnych filmików. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!